Cześć, z tej strony Monika, zapraszam na trening cardio z mocnym brzuchem. Do ćwiczeń potrzebna będzie mata, woda do picia. Mamy do wykonania trzy serie. Lecimy z krótką rozgrzewką. Otwieramy klatkę, krok dostawny. Mamy minutę do ćwiczeń głównych. Pracujemy po pięćdziesiąt sekund, dziesięć sekund jest na zmianę ćwiczenia. Stań w miejscu i wymachy. Ręce szeroko i skręcamy klatkę. To samo, ale przechodzimy do dołu. Skrętoskłony. Stań w szerokim rozkroku i skręcamy klatkę, ręka do ziemi, raz jedna, raz druga. Startujemy za dwadzieścia sekund. Super, zostań w dole, ręce do ziemi. trzy, dwa, jeden i wyprost. Super, lecimy kolano po skosie do klatki i robimy kroczek do boku. Uwaga i hop, hop i krok, i krok. Step touch i kolano skos. Wydech, kiedy kolano do klatki. Zrób do tego skręt góry. I jeszcze dwadzieścia sekund. I ostatnie pięć, dwa, jeden. Lecimy na dół. Bieg w podporze. Na razie matę sobie odłożyłam. I dawaj. trzy, dwa, jeden. I startujemy. Proste plecy, napinasz brzuch i bardzo szybko biegnij. Oddychaj spokojnie w rytm ćwiczeń. I pół minutki. Zepnij mięśnie brzucha. I dwadzieścia sekund.
I dziesięć. Ostatnie trzy, dwa, jeden. Super. Teraz mata i robimy Russian twist, czyli skręcamy klatkę. Usiądź, odchyl się lekko do tyłu. Łokcie unieś i skręty. Góra się skręca. Jeżeli chcesz, żeby było mocniej, to unieś nogi, a jeżeli chcesz, żeby było super mocniej, to dobierasz sobie jakiś ciężar, może być to butelka z wodą i przekładamy z prawej strony na lewą. Za każdym razem wydech, wydech, wydech. Odchyl się najmocniej do tyłu, jak jesteś w stanie. Jesteś na granicy przewrócenia się. Trzy, dwa, jeden. Super. Kładziemy się na macie, wypychamy biodra do góry, do sufitu i prostujemy nogi nad ziemią. Ręce wzdłuż ciała i hop i nad ziemią. Wyrzuć biodra do góry, do sufitu. Szybko. Dawaj mocno, brzuch pracuje. I dwadzieścia sekund. I dziesięć. Trzy minuty do końca pierwszej serii. Trzy, dwa, jeden. Breakdance. Pozycja klęku i będziemy prostować nogę po skosie. Kolana w górze i uwaga. Bok, wyprost, hop. Bok i wyprost, noga środkowa. Do boku wykrok, wyprost. Z pozycji deski, krok bok i noga środkowa, wyprost. Dawaj, dawaj.
osiem sekund. trzy, dwa, jeden. Do góry. Lecimy skip A. Czyli kolana w górze. I lecimy. Bieg w miejscu i kolana podnosisz wyżej. Angażujemy brzuch do tej pracy. Pół minuty. Dwadzieścia. Przed nami tylko jedno ćwiczenie. I pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ręka do nogi. Po skosie. Wymachy. Uwaga. Lecimy. I pięćdziesiąt sekund, ostatnie ćwiczenie do przerwy. Wymachy. Noga, góra i skos. Podnoś wysoko. Brzuch pracuje. Noga nie leci bezwładnie w dół, tylko też kontrolujesz, hamujesz trochę nogę. dwadzieścia sekund. I ostatnie dziesięć. cztery, trzy, dwa, jeden. Woda. Minuta. W opisie filmu dam Wam link czy do maty, czy do bidonu. Mata jest bardzo gruba, dobrze się na niej ćwiczy, dobrze się kładzie. A, bo właśnie tak, nie wiem, na oko to ma ze dwa centymetry. Jest stosunkowo niedroga. Ok, lecimy. Przyciąganie kolana w desce. Będziemy sobie przyciągać kolano do boku. Pozycja deski i kolanko bok. Na razie ja maty nie biorę.
Uwaga. Trzy, dwa, jeden. Plecy trzymaj. I kolano leci mocny bok. Staraj się utrzymać równą linię. Napinamy brzuch, miednicę trochę podwijamy, pośladki są spięte przy tym ćwiczeniu. I z wydechem jest kolano przyciągnięte. Jak będzie ciężko, to na kolanka i to samo możesz zrobić. Przyciąganie kolana, kolana w stronę łokcia z opuszczonymi kolanami. dziesięć sekund. Super. Zostajemy w dole i w pozycji deski będziemy podnosić nogę jedną i drugą. Lecisz. Hop, dół, hop i dół. Pięta, góra. Wydech, wdech, wydech, wdech. Wysoko. Prosta noga w kolanie. Dłonie pod barkami. Klatka pracuje, ręce trzymają. piętnaście sekund. osiem. trzy, dwa, jeden. Dobrze, lecimy do góry. Naprzemiennie skip A i skip C. Pięty, o pośladki i kolana góra. Na zmianę. Pięty, o pośladki, kolana, góra. I znowu. Parę sekund na jedną stronę i parę na drugą. Dawaj, dawaj. Ostatnie. dziesięć sekund. trzy, dwa, jeden. Luz. Kolano po skosie plus przysiad. Kolano skos, skos i przysiad. To, co było na początku. Hop, hop, dół i Wydech, wydech, wydech. Angażujemy pupę do pracy. Dobrze, dwadzieścia sekund. Już połowa treningu za nami. Trzy minuty do końca drugiej serii. Trzy, dwa, jeden. Bieg w podporze po skosie. Przyciągamy kolano, ale do skosu. Dwa, jeden i dawaj. Lecisz tak samo, szybkie tempo i kolano kierujesz w stronę łokcia, ale ręki drugiej. Złap tempo i nie przestawaj. Jak już narzucimy sobie tempo, rytm, to nie przestajemy, trwamy do końca. I dwadzieścia sekund do końca. I dziesięć. Trzy, dwa, jeden. Podpór bokiem, więc teraz ja matę biorę. Mata teraz przyda się. Podpór bokiem, na łokciu, stopa na stopie. Trzymamy pozycję. Kto chce, dla utrudnienia dodaję uniesienie nogi co parę sekund. Ruch kontroluj. Trzymaj deskę, linię ciała, ułóż prosto. Brzuch w tym momencie bardzo jest twardy. Mocno pracuje, żeby utrzymać równowagę Twojego ciała. osiem sekund. Wytrzymaj jedno ćwiczenie, tylko druga deska bokiem i będzie koniec. Dwa, jeden. Dobrze. I kończymy drugą serię. Drugą deską. I dawaj, na łokciu wygodnie się kładziesz. Czasem pomaga, jak sobie chwycisz tutaj matę z boku. Ułóż wygodną pozycję, biodra nie spadają. Spójrz na siebie z góry. Musisz być równą linią. I trzymaj. Trzymaj pozycję.
dwadzieścia sekund. Klatka wypięta, łopatki ściągnięte, plecy proste. I pięć sekund. I końcówka dwa, jeden. Brawo. Odpoczynek minuta. Przed nami ostatnia seria treningu. Potem zrobimy też krótkie rozciąganko na brzuch. Teraz będziemy schodzić do pozycji deski, czyli stajemy sobie z boku maty i dodamy sobie do tego pompkę. Zejdziemy do deski, zrobimy pompkę. Kto jest w stanie zrobić pompkę zwykłą, to tak robi. Kto nie, to opiera się na kolanach i wtedy z pozycji kolan robimy pompkę. Ręce na szerokość barków albo szerzej. Staraj się mieć łokcie w miarę blisko ciała i opuszczamy się jak najniżej podłogi. Możesz nawet dotknąć klatką piersiową podłogi. I schodzimy. Idziemy. Ręce szeroko, hop, góra i wracasz. Aby było ciut trudniej, to nie prostujesz ciała, nie podnosisz się już, tylko idziemy cały czas po macie. Ćwiczenie wtedy jest ciut mocniejsze, dlatego że cały czas twoje ręce pracują bez przerwy. A niestety tak jest, że ręce ćwiczymy tak naprawdę najrzadziej. Ostatnie pięć sekund. Dobrze, zostajemy w dole. I teraz będzie bieg w podporze po skosie naprzemiennie z pajacykiem w desce, czyli nogi szeroko, wąsko. I dawaj. Raz, dwa, trzy, cztery i cztery razy szeroko, wąsko. Pozycja deski i dawaj. Hop, hop, po skosie cztery razy i cztery razy szeroko, wąsko.
Ostatnie dziesięć sekund. I ostatnia sekunda, pięknie. Lecimy na matę, kładziemy się i skłony po skosie. Same zwykłe skłony, skos. I dawaj, przyciągnij kolano i odłóż nogę. Przyciągnij, łopatka jedna w górze, odłóż nogę. Jedna strona. Wydech. Wydech. Dobrze, dawaj jeszcze. Mocno łopatka w górze. dwadzieścia sekund. I dziesięć do końca. Dwa, jeden, zero. Zamiana strony. Trzy, dwa, jeden. Lecisz. Mocny skos głęboko. Klatka góra. I wydech, jak dotykasz kolana łokciem. Ostatnie sekundy, dawaj. osiemnaście sekund. Osiem. Brawo. Deska. I same wykroki deską. Znaczy w desce wykroki nogami. Pozycja. Noga i wróć. Noga i wróć. Głęboko, nisko biodra. Dodajemy element rozciągania. Stopa obok dłoni, a najlepiej jak najdalej. I dziesięć sekund.
Trzy, dwa, jeden. Ostatni, brawo. Russian twist, ale zrobimy sobie z boksem, czyli skręt i wyciągasz rękę do boku. Skręt, ręka wyciągnij. Wyciągnij rękę przeciwległą do boku. Jakbyś chciała coś sięgnąć. Mocno. Palce daleko. Jeszcze dawaj. dwadzieścia sekund. Wydech. Mocny skręt. dziesięć sekund. Przed nami tylko jedno ćwiczenie. Trzy, dwa, jeden. I uwaga, teraz robimy sit-upy. Stopy łączymy przed sobą, kolana szeroko. Ręce za głową i wymach dotykamy. Dotykamy podłogi za butami. Dotknij podłogi rękami za głową. Połóż się całkowicie i szybki wymach. I dotykasz podłogi za butami. Podeszwy się łączą, kolana szeroko na boki. Ostatnie sekundy. Osiem, trzy, dwa, jeden. Luz. Połóż się teraz na brzuch. Do góry klatka. Ręce proste. I teraz rozciągniemy chwilę plecy. Siadamy na pięty, głowa między ramiona. Wyciągasz ręce po macie. Daleko. Klatka nisko do ziemi. Przesuń teraz ręce na jedną stronę, ale przesuń palcami. Palce suną, idą. Idziesz palcami do boku i wyciągasz. Daleko, ręce przed siebie, po podłodze.
Teraz powinnaś czuć dokładnie plecy, jedną stronę pleców mocno rozciągniętą. I tak samo palce suną się powoli, idziesz jak, jak takie dwa pająki. Twoje dłonie to dwa pająki, idą sobie paluszki do drugiego boku i wyciągasz teraz się na drugą stronę. Dobrze. Zrób wykrok. Jedna strona, dłonie blisko stopy i otwierasz klatkę. Dłoń środkowa. Unieś rękę do sufitu i głowa też idzie za ręką. Patrz się na swoją dłoń. I zamień stronę. Druga noga wykrok i ręka do góry, głowa za ręką, klatka pięknie otwarta i rozciągamy klatkę i nogi. Odłóż. Super. Ja dziękuję bardzo. Daj znać w komentarzu, jak się ćwiczyło. Kolejny trening będzie za tydzień i do zobaczenia.